Boisz się, że nie będzie Cię stać na rozwód? Z jakimi kosztami wiąże się on naprawdę? Czy istnieje metoda na sprawne wejście w nowy etap życia? Zapraszam na dzisiejszy odcinek o wydatkach, które wiążą się z rozwodem. Dzień dobry, nazywam się Kamil Jura i w nowym etapie jestem prawnikiem i mediatorem rozwodowym. Mówiąc o kosztach rozwodu, należy pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Podobnie jak nie ma dwóch identycznych rodzin, tak nie będzie dwóch identycznych spraw rozwodowych. Twoje podejście, stanowisko partnera, wasz wspólny majątek. Jest wiele elementów, które wpłyną na finalny wydatek. Oprócz tych oczywistych kosztów, takie jak koszty sądowe czy wynagrodzenie prawnika, wchodzą te mniej zauważalne na początku. Dojazdy do sądów, kancelarii, spotkania z psychologiem czy inne. Ponadto poświęcasz Twój czas na przygotowanie się do sprawy. Przejdźmy do podstawowych kwot dotyczących rozwodu sądowego. Na samym początku, wraz z wniesieniem pozwu o rozwód, należy uiścić opłatę sądową w wysokości 600 zł. Wysokość ta ustalona jest przez ustawodawcę i na tą chwilę nie uległa zmianie. Ewentualnymi kosztami zmiennymi są m.in. koszty biegłych, świadków czy kuratora sądowego. Koszt opinii biegłych waha się w granicach 800 zł. Koszt ten jest ponoszony porówno przez obie strony sporu albo przez stronę wnoszącą o dopuszczenie dowodu z opinii biegłych. Podobna sytuacja ma miejsce, gdy wniesiemy o przeprowadzenie wywiadu środowiskowego. Jego koszt to około 80 zł. Dodatkowym kosztem mogą być dojazdy świadków, których zwrot sąd ma prawo żądać od strony przegranej. Jeśli wraz z pozwem wnosimy o eksmisję małżonka, zapłacimy dodatkowe 200 zł. Za podział majątku 300, jednak tylko w przypadku, gdy zostanie on zgodnie ustalony, np. w ugodzie mediacyjnej. Jeśli dojdzie do sporu w tym zakresie, koszt wzrasta do 1000 zł. Uczestnictwo w rozprawie sądowej samemu to właściwie skazanie się na porażkę. Potrzebna jest wiedza i doświadczenie pełnomocnika. Koszty prawnika w zależności od miasta i prestiżu kancelarii średnio oscylują w granicach 5 tysięcy do 8 tysięcy złotych. Dodatkowo standardem jest opłata w granicach 500 zł za uczestnictwo adwokata w każdej z rozpraw. Jeżeli sprawa jest prowadzona z orzeczeniem o winie drugiej strony, przegrany zwraca część kosztów wynajętego prawnika. W praktyce jest to najczęściej około 720 zł. Podsumowując koszty tradycyjnego rozwodu, za pozew z wnioskiem o eksmisję, opinię biegłych świadków i obsługę ze strony kancelarii adwokackiej należy zapłacić kwotę mniej więcej 12 400 zł. Jest to suche wyliczenie pozbawione kosztów indywidualnych. Ta kwota może wzrosnąć w zależności od Twojej sytuacji. Owszem, w przypadku wygranej możliwe będzie uzyskanie zwrotu kosztów procesu oraz kosztów zastępstwa prawnego. Jednak na ten moment to łącznie około 1620 zł ewentualnego zwrotu. Koszt całego rozwodu dalej wyniesie ponad 10 tysięcy złotych. Skala wydatków ponoszonych przez małżonków jest często irracjonalna względem sytuacji, w jakiej się znaleźli. Istnieje jednak droga, która pomaga uniknąć wysokich kosztów rozwodu. Są trzy metody na tańszy rozwód. Pierwszą z nich jest złożenie wniosku o zwolnienie od kosztów sądowych. Formalnie jest to możliwość dla bardzo ubogich małżonków i w praktyce jest rzadko stosowana przez sądy. Ewentualna ulga obejmuje koszty opłaty od pozwu i opinii biegłych. Jednak łącznie to tylko około 1600 zł, których uzyskanie jest możliwe w naprawdę dramatycznej sytuacji finansowej. Drugim sposobem na zmniejszenie kosztów rozwodu jest skorzystanie z usług pełnomocnika z urzędu. Ta opcja, w przeciwieństwie do poprzedniej, jest pożądana przez sądy. Dla dobra stron, żeby nie obciążać stron w trudnej sytuacji finansowej koniecznością skorzystania z usług prawniczych na wolnym rynku, sąd przyzna pełnomocnika z urzędu. Wniosek o taką opiekę prawną możemy wnieść jeszcze przed złożeniem pozwu. Miej na uwadze taką możliwość, jeśli planujesz rozwód, znajdując się w trudnej sytuacji finansowej. Niestety, w przypadku, gdy sąd orzeknie Twoją winę i przegrasz sprawę, istnieje ryzyko, że zapłacisz za prawnika strony wygranej. Sąd może umorzyć taką opłatę, jeśli sytuacja finansowa strony przegranej na to pozwala. Ostatnim, zdecydowanie najbardziej skutecznym i dostępnym dla każdego sposobem na obniżenie kosztów rozwodu jest mediacja. Polega ona na porozumieniu się małżonków co do wszystkich kwestii spornych. Kwota za rozwód tradycyjny, którą przedstawiłem wcześniej, dotyczyła jednej strony. Łącznie oboje małżonków zapłacą za rozwód około 24 800 zł. Gdyby zdecydowali się na skorzystanie z mediacji przed złożeniem pozwu, te koszty byłyby mniejsze o ponad 20 tysięcy złotych. Dodatkowo rozwód trwałby krócej. Skąd taka różnica? Koszty zmniejszają się już przy złożeniu pozwu. Jeśli składasz pozew wraz z ugodą mediacyjną i sprawa zakończy się rozwodem bez orzekania o winie, to sąd zwróci Ci połowę opłaty od pozwu. Przy mediacji unikamy też kosztów powołania biegłych, świadków i kuratora. Nie mamy potrzeby korzystania z usług prawników. Nasz rozwód kosztuje właściwie tylko tyle, ile wyniesie wynagrodzenie za przeprowadzenie mediacji i przygotowanie pełnej dokumentacji rozwodowej. Jeżeli zdecydujesz się na mediację po złożeniu pozwu, nie jest za późno. Istnieje możliwość skorzystania z mediacji w toku postępowania sądowego. Pomyślne jej zakończenie skończy się zwrotem przez sąd 75% uiszczonej opłaty. Mediacja to nie jest uniknięcie rozwodu. O jej zaletach więcej opowiadam w tym filmie. Zawierając ugodę mediacyjną w zakresie Twojego rozwodu, możesz zdecydowanie obniżyć koszt całego postępowania. Jeśli zastanawiasz się, ile takie rozwiązanie będzie kosztować, zachęcam Cię do wejścia w link w opisie. Bezpłatnie ustalimy dla Ciebie indywidualny koszt rozwodu. Zapewniam Cię, nie będą to sumy wymienione, kiedy podliczałem koszty tradycyjnej drogi sądowej. Masz jakieś pytania dotyczące mediacji? Zadaj je proszę w komentarzu, odpowiem na każde z nich. Zostaw subskrypcję. Na bieżąco poszerzaj swoją wiedzę na temat rozwodu. Przejdziesz wtedy drogę do nowego etapu w swoim życiu sprawnie i możliwe, że nawet 32 dni. Do zobaczenia w kolejnych filmach.